Guys, ale nie mogę dotknąć koloru czerwonego. Kurczę, jak chciałem powiedzieć. Nie patrzcie na to. Się nie możemy dotknąć koloru czerwonego. I już mam, i już tego nie przejdziemy. Bo tu jest kolor czerwony. No i jak ja to mam zrobić niby? Znaczy to nie jest taki czerwony, to jest taki różowy jakby. Kurczę, i spadłem. Jakim jestem nubem? Jakim jestem nubem? Dobra, to była dobra. No jakim jestem nubem? Taki kozak ze mnie, że jestem nubem. Nie, nie, nie patrzcie na to, widzę. Dobra, tej pierwszej rundy to nie ma. Tego nie było. No, dobra, tej pierwszej rundy nie było jakby to. I niczego nie widzieliście. Dobra, te, od, od teraz jest start. No, to jest łatwe, bo nie ma nigdzie czerwonego. Prawie. Jak ktoś ma coś specjalnego złotego, widzicie? Tu na lewo spadł właśnie. Teraz na prawo. Widzi ten... Yy, <laughs> kurczę, nie wiem co powiedzieć. Takie emocje. Emocje. Znowu emocje w środku. Gdy jestem sam. Jak przeleciałem ja! Patrzymy, czy jest gdzieś tu ten złoty. Nie, na mecie. O, właśnie do mety. O, tu jest. Tu widzicie przy mecie. Właśnie spadnie teraz Zebeko. Zebego. Dobra, lecimy z następną rundą.
Ale proszę nie żadna czerwona. Nie, jak ja nienawidzę tej mapy. Ja nienawidzę... O nie, jeszcze w żółtych jestem. Najgorsze, co mogło być. Dobra, wyjdźcie tu. Wyjdźcie tu. Kurczę, spieprzaj! Spieprzaj, dziadzie! Spadaj stąd. Panie ty. Dobra, jeden spadł. Nie! Dobrze! Dobrze! Nic nie staliśmy. Czemu mnie? Jak zginąłem na to? Spadajcie, niebiescy! Teraz mnie wkurzyłeś. Dobra, teraz to mnie wkurzyliście. I bierzemy. Bierzemy. No co za ty? Nie przegramy przez tego typa. No. Daj, wygrywamy to. Dobra. Nie, no przegraliśmy już to. Widzowie. Spadaj, dziadzie. Spadaj. O, dobra. Nice. I dogrywka była, jakie oszustwo, co to miało być? Jaki scam. Dobra, gramy jeszcze raz. Muszę znaleźć koronkę w tym odcinku. Muszę, widzę. Kurczę, coś mi się... No sorry. Dobra, tu nie ma nigdzie czerwonego. No to jest łatwe. Myślałem, że to będzie trudniejsze ten challenge. To mi się wylosowało czerwone. To właśnie jest łatwe.
Czerwonego w ogóle na mapach nie ma. A nie! Jak mnie wystrzeliło? Ja! Co to jest? Nie, no i teraz już przegrałem. Jakie to jest wkurzające. Co mi się stało? Ale mi pomogło, ja. Kurczę. Kurczę, jakby to był kolor czerwony, to ja bym przegrał. Dobra, dawaj. Skończę ten odcinek, jak dotknę czerwonego. A przecież tu nigdzie nie ma czerwonego, więc nie muszę się o nic bać. No! Ej, w sumie? No nie, w sumie. A, dobra, nieważne, chwilę. Dobra, w następnym... Nie no, zostawiajcie łapki w górę i sobie, bo zbliżamy się do już nawet nie wiem do ilu. O kurcze! Oj, to nie będzie łatwe. To się wydaje łatwe. Ale to nie będzie takie łatwe, jak się wydaje. Ja to mogę właśnie skończyć odcinek teraz. Albo nie, to nie. Dobra, nie. To jest czerwony na środku chyba. To jest czerwone? O nie, tu jest czerwony. Muszę to przemyśleć. Dobra. Tu tak sobie przejdziemy.